Skończyło się lato, kwiaty przekwitły, a jeszcze coś słońcu się mieni. To w polu i w lesie czerwienią się, spójrzcie, korale, korale jesieni.
Idzie lasem pani jesień, jarzębiny śliczne niesie.
Karolu, gdzie jesteśmy?
Daj korali nam troszeczkę, nawleczemy na niteczkę.
Tak, tutaj.
Włożymy korale, korale czerwone i biegać będziemy po lesie, śpiewając jesienną, jesienną piosenkę, niech echo daleko ją niesie. Idzie lasem pani jesień, jarzębiny śliczne niesie, daj korali nam troszeczkę, nawleczemy na niteczkę.
Co zajadamy?
Sernik. Kawowo-czekoladowe ciasteczko. Marchewkowe. Karol wybrał sobie marchewkowe.
O, w klękach najlepiej. Dawaj go!
Nie mogę.
Dlaczego?
Dobrze.
Dobrze, próbuj. O. To jest
Ale mnie wystraszył.
tu.
Matko.
No, wspinaj się. Wyżej, wyżej.
Ja się nie boję.
I podrzuć je w górę. Mocno. W górę, hopa. W górę, hopa.